Trymer jest bardzo cichutki. Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj spojrzymy sobie na kolejną rzecz, a będzie to tym razem coś takiego. A omawiany dzisiaj produkt to taka elektryczna golarka trymer do ciała dla mężczyzn, która została przeze mnie zakupiona na portalu Allegro na dzień szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego w kwocie, uwaga, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i to już razem z przesyłką. E, tak prezentuje się e, tabliczka znamionowa. Producentem odpowiedzialnym za ten wyrób jest, no właśnie, nie wiem kto, natomiast e, znam kod, znam model tego produktu, który brzmi następująco. Jest to X D myślnik osiemdziesiąt jeden zero pięć. Całość jest bardzo fajnie zapakowana. Myślę, że jest to bardzo fajny produkt na prezent. No dobrze, sprawdźmy, co tam się kryje w środeczku. Wszystko bardzo ładnie zapakowane, można powiedzieć, że ekskluzywnie. Pudełeczko też bardzo fajne. No i na pierwszy rzut oka otrzymujemy chyba tutaj taką po prostu zwykłą instrukcję obsługi z wyjaśnieniem, gdzie, co i jak się znajduje. Jeśli ktoś chce, to niech sobie przytrzyma ten filmik i na spokojnie przeczyta, co i jak. Dobra. I po drugiej stronie mamy pokrótce specyfikację techniczną, ale ja sam osobiście o niej opowiem. Dobrze. Wyjmijmy zatem naszego dzisiejszego gościa. A nasz dzisiejszy gość prezentuje się w ten sposób. Jest kompaktowych rozmiarów i możemy już na pierwszy rzut oka zauważyć tutaj taki wyświetlacz L E D, który będzie nas informował między innymi o stanie naładowania baterii. Kompaktowe rozmiary, trymer jest bardzo leciutki. Jeśli chodzi tutaj o ostrze, to jest ono ceramiczne i ze stali nierdzewnej, także jest tutaj to solidne wszystko. Technologia zastosowana cut free, wodoodporność I P X siedem, co oznacza, że możemy tej golarki używać na przykład pod prysznicem, pod wodą. I co ciekawe, ta golarka ma wbudowaną tutaj taką lampkę L E D, która będzie nam doświetlać wszystko to, e, cały obszar, na którym, że tak powiem, pracujemy. Tutaj mamy wejście do zasilania, do ładowania. Oczywiście e, nie musimy tego używać na kablu, ponieważ jest to urządzenie bezprzewodowe. Czas pracy na jednym ładowaniu wynosi dziewięćdziesiąt minut, co po niektórzy twierdzą, że wytrzyma ona dwie i pół godziny. Moc pięć watów, prędkość obrotowa siedem tysięcy obrotów na minutę. Czas ładowania tego trymera wynosi około dwóch godzin. Zastosowana bateria o pojemności sześćset miliamperogodzin. E, tutaj mamy taką elegancką powłokę, można powiedzieć taką ala jakby z gumy, troszkę plastiku. No, przyjemnie się to trzyma. Do zestawu oczywiście otrzymujemy taką stację dokującą, która prezentuje się dokładnie w ten sposób. Tutaj mamy wejście do ładowania. Tą golarkę oczywiście możemy śmiało sobie na niej postawić. O, dokładnie tak. I tak to się prezentuje. Bardzo fajnie, bardzo estetyczny taki design, nowoczesny, super sprawa. Oczywiście do zestawu nie mogło zabraknąć tego typu kabelka, który będzie nam służył do ładowania tego urządzenia. Końcówka U S B i druga końcóweczka taka. Jeszcze otrzymujemy tego typu pędzelek. Także, tak jak mówię, bardzo fajny zestaw, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czego więcej chcieć. No i może tutaj, o! Trymer jest bardzo cichutki. Mamy tutaj ukazany poziom naładowania baterii na poziomie dziewięćdziesiąt osiem procent. Spójrzcie, cichutki jest. I tutaj ta lampa doświetlająca. Ja zaraz zgaszę światło, zobaczymy, jak ona doświetla. Nacisnę to jeszcze raz. Nie. Eee, czy można tutaj jakoś zwiększyć obroty? Przytrzymam dłużej. Spróbuję. Nie, nie ma chyba tutaj regulacji obrotów. Nie. Myślałem, że można regulować, natomiast to musi być wystarczające. No tak, bo jak dłużej przytrzymam, no to się nic nie dzieje. Dobra. Zgaszę światełko, zobaczymy, jak to się prezentuje po ciemku. Dobrze, nastała ciemność, włączam wehikuł i spójrzcie, jak to fajnie świeci. Ładnie tutaj oświetla nam wszystko. Jak możemy zauważyć, nie ma żadnych problemów. Także nawet można działać w nocy. Jest ok. Fajny taki gadżet. Przydatny, tak jak mówię. Idealny, myślę, że na prezent. Tutaj mamy taką nasadkę. Możemy sobie wyregulować, że tak powiem, stopień takiego bezpieczeństwa. Tutaj mamy samo ostrze, ja już troszkę przetestowałem i było w porządku. Tak się prezentuje.
Dobrze, poświęcę kawałek mojej ręki i spójrzcie, jak, jak fajnie zgarnia wszystko. Spójrzcie. Nie ma żadnych problemów. Dodatkową zaletą jest fakt, iż można oczywiście ją stosować pod wodą, czy też wypłukać, o czym wcześniej wspominałem. Jak możemy zauważyć, trymer czy też golarka, zwał jak zwał, nie boi się w ogóle wody, także można śmiało ją stosować i nie ma żadnych problemów. Super sprawa. Dobrze, sprawdzimy sobie teraz sygnalizację ładowania tego urządzenia. Co ciekawe, spróbujemy je mm, spróbować ładować za pomocą zwykłego komputera. Oczywiście polecam normalną ładowarkę. Tak więc tą końcówkę wkładamy tutaj. Aj, niewyrobione jeszcze. O, funkielnówka, dobra. No i co? I zobaczymy, czy tutaj pojawią nam się na wyświetlaczu jakieś dane. Podpinam teraz pod zwykły port U S B komputera. I voilà! Wszystko działa jak należy. W tym momencie jest tutaj ten wehikuł ładowany. Możemy zauważyć, mamy tutaj ikonkę gniazdka, ikonkę wtyczki. O, akurat się dźwigło już na dziewięćdziesiąt pięć, także wszystko się ładuje. Bardzo fajna sprawa, że możemy to coś naładować dosłownie wszystkim. Dosłownie wszystkim, co posiada wejście U S B A B. Ciekawe, czy zadziała podczas zasilania, że tak powiem, sieciowego. Tak, nie ma żadnego problemu. Pojawiła nam się tutaj też ikonka i możemy tutaj spokojnie działać. Także bez względu na to, czy ładujemy, czy nie ładujemy, możemy ten wehikuł używać. A żeby z powrotem założyć tą nasadkę odpowiedzialną za bezpieczeństwo, czy też za długość cięcia, wystarczy po prostu tutaj odpowiednio umocować. Jak możemy zauważyć, po bokach mamy takie rowki. Wystarczy odpowiednio tutaj to umiejscowić. Także spróbujemy, wkładamy. O, i jak widać, w tym momencie mamy to założone. Nie ma żadnych problemów. Wszystko wchodzi jak w masło. Super sprawa, regulacja działa tak jak należy.
Reasumując, golarka czy też trymer X D osiemdziesiąt jeden zero pięć to jak dla mnie wyrób jak najbardziej udany, fajna cena, fajny, e, design, kompaktowe wymiary, funkcjonalność, czego więcej chcieć. Ja ze swojej strony jak najbardziej polecam ten produkt. No i to by było w zasadzie na tyle. Do tego jeszcze dołóżmy tutaj, e, stację dokującą, końcóweczkę, estetyczne zapakowanie, tak jak wcześniej wspominałem, być może idealny produkt na prezent dla mężczyzny. I to by było na tyle z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.